Umarł król, niech żyje król. Wielu biznesmenów, oświeconych coachy i nowofalowych pisarzy, mentorów masowo produkuje książki w stylu jak zostać milionerem w trzy sekundy, kładąc lagę na wszystko. Ta książka, którą przed chwilą trzymałem w swoich dłoniach, nie jest o tym, bo ja nie wiem, jak zarobić grube miliony. <laughs> Jak pytałem ojca w dzieciństwie, czy ma stówę, no to odpowiadał, gdybym miał, to już by mnie tutaj nie było. I to jest jego jedyna maksyma, której się do dzisiaj trzymam, czasem klepiąc bidę jak Benny Hill łysą pałę tego drugiego. Ja za to mam dla was gotowy przepis na to, jak przepierdolić grube miliony. Oczywiście nie swoich pieniędzy, gdzieżbym tam śmiał. Po lekturze Czarnej Księgi dwa dowiecie się, jak urzędnicy przekopcili grube miliony z naszych podatków w urzędowych spalarniach pieniędzy. Jak zabijali wieko przedsiębiorczej trumny, wiercąc w głąb ziemi w poszukiwaniu coraz to większych niewypałów. Będzie smutno, będzie strasznie, będzie głupio, będzie strasznie głupio, będzie śmiech przez łzy. Druga edycja Czarnej Księgi to takie tournée po mokrych snach, inwestycyjnych polucjach naszych kochanych włodarzy, wójtów, burmistrzów, prezydentów miast, ministrów i premierów. Aha, zapomniałbym. Przemysław Staciwa, witam i zapraszam na specjalny czarnoksięgowy odcinek Niszczarki Podatków.
Zachęcamy Państwa do dalszego wspierania Warsaw Enterprise Institute i Wolności w Remoncie za pośrednictwem Patronite'a.
Piękna jest ta okładeczka. Nasz grafik, skromny, fajny chłopak, jak się zabrał do roboty, to naprawdę się postarał. I przyznaję to bez bicia i muszę też przyznać, że poprzednią okładkę to według mnie trochę skawalił. A to dlatego, że ponoć szef mu tak kazał, że niby taka mitologia, nośne porównanie, tantal wnoszący pod górę ten ciężki podatkowy głaz i tak dalej. Dobra, ja nie będę w to mocno wchodzić, bo nie ma co tutaj Tomka grillować, gdyż na wydaniu drugim mi się skończy cała ta pisanina. No więc, co my tu mamy? Już wam będę szybciutko referował. Nie, to nie to. Pozycja numer jeden nas interesuje. Budowa boiska, e, budowa boiska w Kielcach. W mieście Liroya, Kadzielni i Korony wzięli chyba do serca nasze uwagi o szanowaniu publicznych pieniędzy i ostrożnym ich wydawaniu. Tak ostrożnie wzięli się za to boisko, że aby nie przesadzać, to wybudowali pół boiska za sto tysięcy złotych. Na drugie pół Nie starczyło kasy. I tak sobie to od lat budują. Niedługo stuknie dekada. Będzie dziesiąta rocznica budowy drugiej połowy boiska. Inicjatorem inwestycji był prezes spółdzielni na Stoku, który już dawno prezesem nie jest. I teraz ciągnie tę sprawę kolejny, już nie wiem, albo kolejny, kolejny prezes spółdzielni, bo to się zmienia, chociaż w różnych miejscach z różnym natężeniem. Ale o tych spółdzielniach i ich sukcesach na marginesie to można by oddzielną książkę napisać. Tak mawiał przynajmniej mój były teściu, bo jak się tam pojedzie coś załatwić, to często wyłania się nam stary, niby zapomniany świat, ale jednak pachnący czymś takim znanym z minionej epoki. Coś o tym wiem, bo ostatnio potrzebowałem kilka papierów z takiej spółdzielni dostać, coś załatwić. No i co? Linoleum, kawa, senne panie, rozpasanie, aneks do aneksu, pan Gienek przyjdzie sprawdzić piony. Takie klimaty. Chyba zrobię o tym odcinek. W każdym razie w sprawie tego kieleckiego boiska to pasuje nam szereg określeń i odniesień kulturowych. Bramka jest jedna, piłki mogą być dwie, robota na pół gwizdka i tak dalej. Trener do zawodników. Gramy do końca. Piłkarz, ja gram do połowy.
I może być tak, że jeden przeciwko trzem i strzela bramkę. I to jest właśnie wejście z tyłu. To jest klasyczne wejście Lamparta.
Dobra, przenieśmy się na moment na tę drugą połowę kieleckiego boiska. Nawiedza mnie właśnie spirytystyczny duch Monty Pythona i zapraszam na krótki przekaz. A oto kolejne cudo współczesnej architektury. Boisko, które jest tak innowacyjne, że postanowiło istnieć tylko w połowie. Druga połowa jest w stanie kwantowym, potencjalnie gdzieś w równoległym wszechświecie. A ja może bym coś Państwu zaśpiewał, bo mnie tak melodyjnie naszło. Zresztą zainspirował mnie niedawno radny Sejmiku Województwa Łódzkiego, który był zaśpiewał podczas sesji.
Choćbyś prącie wsadził w blender, nie zrozumiesz, co to gender.
Dobry jest z niego ananas. Ja, podobnie jak Leroy, pochodzę z Kielecczyzny, więc proszę zapiąć pasy. Zapewne radnego nie przebiję, ale spróbuję, więc scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają. Na połowie boiska moje ziomki w piłkę grają. Bęc! Jedźmy z tym wózkiem widłowym dalej. Lubicie króliki? Pewno, że lubicie. Każdy prawie lubi króliki. A jak się lubi króliki, to się je chroni. A taka ochrona przecież musi kosztować. W mieście stołecznym na przykład wydawało się od lat tysiące, czasem dziesiątki tysięcy złotych na króliki. Czy ktoś wie, ile w Warszawie jest królików? Trudno orzec, nie? Czy zdajemy sobie sprawę, jak kompleksowego wsparcia i ochrony potrzebujemy? My, króliki?
W Chinach są pandy, na Woli i Muranowie oraz Pradze są króliki. Może w królikarni warszawskiej też są, dawno nie sprawdzałem. Pisząc o tym przykładzie, natknąłem się za to na artykuł z Gazety Wyborczej z roku dwa tysiące siedemnastego, w którym to autor opisywał, że dziesięć lat szukał tych pociesznych zwierząt i za cholerę nie mógł znaleźć. W Warszawie mieli za dużo pieniędzy w budżecie obywatelskim i oni nie musieli znajdować królików, znaleźli sposób na wydanie balastu pieniężnego. No bo w końcu, oj, leci nam leci. No i w końcu znaleźli, bo to, że dziennikarze nie mogli znaleźć królików, nie znaczy, że ich nie ma i że nie można na nie wyłożyć kasy. Kasa leci jak książki z mojego stołu. Choroba jasna, a może ja jestem jakimś takim króliczym ignorantem. W każdym razie króliki mnożą się wolniej od obciążeń fiskalnych i podatkowych, które wyskakują jak królik z kapelusza. Nasze kochane urzędasy są jak króliki. I w ogóle nie chodzi mi tutaj o jakieś skojarzenia kosmate, kinki czy coś w tym stylu, chociaż tak też bywa, powiem na marginesie. Tyle, że nie w Polsce, bo ostatnio czytałem o takim wysokim urzędniku w jednym afrykańskim państwie. Facet kicał z żonami kilku ministrów, wykicał żonę komendanta, e, policji oczywiście, przekicał żonę prokuratora, nawet żonie brata nie odpuścił. To niezły e, herbatnik. Chyba ma w sobie to coś. Mam na myśli oczywiście kwity na mężów tych żon, bo sam pracował w pionie dotyczącym korupcji. Prawdziwy królik pędzi wiatr. Ale my nie o tym. To nie ten case. Nasi politycy to takie słodkie króliki, których dobrze opisuje niewinny sucharek. Dlaczego królik nigdy nie oszczędza pieniędzy? Bo wszystko przepuszcza przez łapki. Pozdrawiam wszystkie fanki i fanów tych ślicznych, futrzastych zwierzątek. Dla wielbicieli tematu pandemii też się coś znajdzie, bo mamy tutaj podpunkt pod wdzięcznym tytułem Szczepionkowe darowizny. Poprzedni rząd kupił sto dwadzieścia dziewięć milionów szczepionek, a jak się później okazało, to trochę z tą liczbą przestrzelił. No więc trzynaście milionów dawek postanowił oddać innym krajom w formie darowizn. Darowizna warta miliard trzysta milionów złotych. A sami obdarowani oczywiście załatwili transport po te wakcyny. No jaja se robię, <laughs> oczywiście, że nie. Polski podatnik zapłacił jeszcze trzy i pół bańki za dowóz preparatów do obdarowanych. No pięknie. To jest taki klasyczny pomnik frajerstwa, powiedzieliby jedni, ale może drudzy by to trochę zniuansowali, też się tak zastanawiam. A może to było tak, że oddaliśmy szczepionki jako darowiznę, ale żeby nikt nie pomyślał, że jesteśmy jakoś tam biedni, to sami zapłaciliśmy za transport. Taka piętrowa intryga. Oni myślą, że my myślimy, że oni nie wiedzą, że my nie wiemy, a nieco już poważniej. W tym wszystkim zapomniano o podstawowej zasadzie, bo jeśli coś robisz za pieniądze podatników, to chociaż udawaj, że wiesz, co robisz.
Przypomniała mi się tutaj a, pani posłanka, która na początku kryzysu na polsko-białoruskiej granicy grzmiała w mediach społecznościowych: wpuścić tych ludzi. Kim są, ustali się potem. Można by to parafrazować w naszym przykładu, na, w naszym przykładzie na te e, szczepionkowe przykłady. Kupić te szczepionki, kto je chce, to się ustali potem. Albo odda Kazachstanowi. Nie chcę za głęboko wejść w ten temat, nie chcę się narazić algorytmom, ale jak sobie przypomnę te piękne czasy komunałów w stylu dbajmy o siebie, albo jak przypomnę sobie te materiały telewizyjne z fachową analizą, ile to jest półtora metra bezpieczeństwa, tego odstępu, ten klasyczny już, legendarny, mityczny, epicki zakaz wchodzenia do lasu. No nie będę już o tym więcej mówił, ale to jest taki cyrk, jak sobie o tym przypomnę, taki smutny, dramatyczny Oscar się należy. No ale za wielką wodą w Ameryce też coś w tych pandemicznych tematach się ruszyło, dzieje, coś się tam pamięta, bo przecież niedawno ustępujący prezydent Joe Biden ułaskawił nie tylko przecież członków swojej rodziny, swojego syna, który przecież wchodził w konflikty z prawem, ale też guru polityki strategii covidowych doktora Fauciego, który póki co w żadne konflikty z prawem przecież był nie wszedł. Może Joe Biden wiedział coś więcej od nas. Teraz niewinny doktor Fauci ma ułaskawienie. Może się mu przyda, bo jak mówią, przezorny zawsze ubezpieczony. Co by wam tutaj na koniec dać? Mamy między innymi zapadnięty dworzec, mamy rozszczelniony zbiornik retencyjny, ale o tym to opowiadałem w oddzielnym odcinku podczas wycieczki do Krakowa. Promocja strefy czystego transportu przez youtuberów w Krakowie. To jest dobre. A osiemset tysięcy złociszy krakowscy radni postanowili wydać na promowanie zakazu wjazdu do centrum dla biedniejszych właścicieli starych aut. Promować będą youtuberzy, żeby było na czasie, modnie i skutecznie. Promocja strefy czystego transportu przez youtuberów to jest e, świetny pomysł, bo w końcu kto lepiej rozumie ten ekologiczny ambaras, e, zawiłości transportowe, kto to lepiej wie niż ludzie, którzy cały dzień siedzą w domu na kanapie i nagrywają filmiki dla dzieciaków. No a ty, bidoku, masz legalnie kupione auto, płacisz O C, czasem płacisz A C, odprowadzasz podatki, chcesz sobie wjechać do centrum tym swoim starym struclem, a urzędnik mówi, hola, hola, wiesz, nie bardzo mi się to widzi, bo coś mi tu śmierdzi. No i zostaje klepanie biedy. Czyste powietrze to jest piękne hasło. Czyste jak ich ręce po wydaniu twoich pieniędzy. Ale to nie o powietrze tutaj chodzi, wiesz?
Tu nigdy nie jest o powietrze, tu nigdy nie jest o powietrzu. Chodzi o to, żebyś zrozumiał, gdzie jest twoje miejsce. Ty nie jesteś z centrum, ty jesteś na obrzeżach razem z innymi, których nie stać na hybrydę albo Teslę. Władza nie chce, żebyś był równy. Chce, żebyś stał za barierką, patrzył na świat, który jest nie dla ciebie i czuł wdzięczność choćby za to, że w ogóle możesz patrzeć. Słyszysz, jak ten smród klekocze? Wiesz, jak wygląda umysł urzędnika, który wymyśla strefę czystego transportu? Wyobraź sobie pustą szafę, puste półki, smętne wieszaki, może jakiś kurz, może jakiś zasuszony mol, który nie zdążył wgryźć się w stary kożuch. A na środku tego wszystkiego stoi lustro. I ten urzędnik w kółko się w nie gapi, gładzi krawat, mówi sobie: jestem kimś, jestem ważny. To dzięki mnie to miasto oddycha. Korci mnie, żeby tu kogoś wyróżnić, przywołać tak z imienia i nazwiska, ale pojadę bez personaliów, bo chyba zbyt głęboko bym wjechał i niekoniecznie mam na myśli wazelinę. Wielu z bohaterów tych wspaniałych przykładów marnotrawstwa miało wizję. I tutaj pasuje jak ulał zdanie naszego obecnego premiera sprzed lat, który wówczas jako premier mówił, że jak się ma wizję, to trzeba było z tymi wizjami iść do psychiatry. Nie będę zdradzać wszystkich czterdziestu dziewięciu przykładów zawartych w tej książce. Powiem tyle, że nie brakuje tu punktowania tej i poprzedniej władzy. Nie brakuje przykładów lokalnych, regionalnych, wojewódzkich. Śledźcie media społecznościowe W E I. Pojawią się w nich informacje o konkursie na największe inwestycyjne fejle zawarte w mojej książce. Będą statuetki, a na osłodę tego całego gówna będą też konkursy. Będzie się generalnie działo. A ja zachęcam też do lektury, po prostu do przeczytania, sięgnięcia po tę książkę, a sam zastanawiam się nad przyszłoroczną edycją Czarnej Księgi. Ahoj! Ten program wychodzi nam zajebiście. Na bas grał autor.